Witam Was, moi drodzy, w kolejnym odcinku. W dzisiejszym odcinku chciałbym Wam pokazać, co mi się udało kupić na giełdzie, jak chcę to zreanimować i dlaczego to jest spoko. Chodzi tutaj, moi drodzy, o ławeczkę, taką ogrodową, balkonową, parkową. Żona kiedyś kupiła, tam jest taka ławeczka, jakaś zdobiona, piękna, wszystko fajnie, tylko że cała ławka waży siedem kilo może? Cała ławka, cała. Natomiast dzisiaj na giełdzie udało mi się kupić za cenę złomu, poniżej ceny złomu. Zobaczcie co. Takie coś udało mi się, moi drodzy, kupić. Oczywiście w ilości sztuk dwóch, druga tam z tyłu stoi. Jedna taka część to jest w pełni metalowe, żeliwne, nie wiem co to jest za materiał. Jedna taka część waży około dziesięć kilo. Uszkodziłem sobie dzisiaj kręgosłup, bo liczyłem, że to będzie ważyło ze dwa kilo i nie spiąłem na tyle mięśni podnosząc to i było małe kuku. A oczywiście to jest jakaś zdezelowana ławka. Będę musiał po pierwsze to wykręcić, ewentualnie ściąć i robić nowe otwory. Zobaczymy. E, śruby, jak widzicie, tutaj mamy zamkowe. Być może ich użyję, być może nowych. E, I drewno. Drewno w moim przypadku będzie tego typu. Będą to łaty. Jak widzicie, będzie to troszeczkę grubsze. Chociaż tutaj były jakieś niestandardowe. To było chudsze, to znaczy to było węższe, to szersze. No ja raczej zrobię na wszystkich takich samych kawałkach, e, grubszych ogólnie. E, łaty. Będę musiał sobie je, tak jak tutaj, ocheblować, bo oczywiście są w jakimś pokoście zanurzeniowo robione, impregnowane. E, potrzebuję jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem takich desek, tak? siedem takich desek. Zobaczymy, jaką długość będę potrzebował. Zaraz to zmierzę. No i pokażę Wam, jak to zrobiłem, jak to wyszło, jak to wygląda. Na pewno drewno będę chciał malować tak jak cały ogród, czyli lazurą i ewentualnie na to olejowanie.
This is the final call of desperation. Before you lose it all to the dark side, you gotta sacrifice yourself forever. 'Cause in the battlefield, there's no mercy. Yeah. Blood in the sky, burning tides, wall of eyes, paralyzed, devil rise in the sky.
Can you feel the ground quaking? The cracks of hell beneath your feet. There's no God, you are forsaken in this nightmare of defeat. <laughs> There are only ashes left and clouds of dust. It will all go black, no more light. Blood in the sky, burning tides, wall of eyes. Paralyzed, devil rise in the skies. Can you feel the ground quaking? The cracks of hell beneath your feet. There's no God, you are forsaken in this nightmare of defeat. Nightmare of defeat. I am the hate in you, the beast inside.
Że drewno podrożało, mocno podrożało, ale nie sądziłem, że ja będę miał w tych wiórach tutaj, które Ryobi naskrobał, że tu będę miał fortunę normalnie. Tata zrobił ławeczkę. Tak? Kupiliśmy obrzeża, zrobiłem ławeczkę, trwało to jakieś sześć, pięć godzin w sumie. Problem był z wybiciem tych starych jakby śrub, które były mega zardzewiałe w tym całym żeliwie, czy z czego to jest zrobione. E, Procesu usuwania tych starych śrub, uwierzcie mi, że nie wrzuciłem Wam ze względów na B H P, bo jak wiecie, jaki jest poziom mojego B H P, to ten poziom przerósł nawet mój poziom B H P i chyba Sławka B H P, więc, więc no nie wrzuciłem Wam tego, jak usuwałem te, te, te śruby. Ławka względnie przeschła, jednak muszę kupić śruby zamkowe, troszeczkę dłuższe, bo te, te, które są mnie wszędzie złapałem, bo dosłownie mi ich brakowało, one tak na styk łapały. Ale ławka się już trzyma, jest solidna. Wojtuś, jest wygodna?
Tylko jest prawda.
Tak? A oprzyj się, gwiazdeczko. Oprzyj się tutaj pleckami. O! Można się opalać na niej nawet, nie? Jest wygodna. Zobaczcie, ja Wam pokażę, jak wygląda, bo ona jest fajnie poprofilowana. Łotaka o, łotaka. Żona, dobra jest?
Żona mówi, że jest dobra. Jak widzicie, tutaj na przykład brakuje dwóch yy, śrub i tutaj co niektóre na przykład nie przeszły, żebym je przykręcił, brakowało minimalnie, na przykład chyba tej, jak widzicie, ta się rusza, ale sama ławka już nawet nie jest jeszcze w ogóle dokręcona nigdzie za bardzo mocno. Yy, trzyma się porządnie. Ławka waży, no swoje waży, co nie żono? A tutaj jest ławeczka, o której Wam mówiłem właśnie, że może ona ładnie wygląda, ale po pierwsze, no usiąść na niej, zobaczcie. No jest, jest strach. Jest strach na tym usiąść. E, ławeczka waży tyle, że tamtą razem z żoną niosłem, e, bo niewygodna była w złapaniu. No tą to możecie, zobaczcie, jedną ręką sobie złapać. Ta cała ławka waży, mimo że jest niby metalowa, waży tyle, co może jedno tamto przęsło tak naprawdę. Więc, <laughs> więc jak wiecie, ja jestem, moi drodzy, fanem właśnie kupowania rzeczy takich może starszych, e, ale porządnych. Ta ławka tak naprawdę pewnie za, nie wiem, może pięć dziesięć lat wymienię deski. Chociaż nie sądzę, żeby za pięć, siedem, dziesięć lat pewnie. Wiem, że niedokręcone, synu. Wojtuś, zostaw. Nie zabrakło, tylko one były na styk za krótkie. Gdzie niegdzie ten, to żeliwo czy, czy ten metal jest tak nadlany, że po prostu nie złapała mi. Jeżeli chodzi o parametry tej ławki, to deski mają sto pięćdziesiąt centymetrów. E, od mocowania, powiedzmy, do mocowania jest metr, czyli po dwadzieścia pięć centymetrów lewo-prawo wystają deski. Testowałem jedną deskę na odległości półtora metra, byłem w stanie usiąść na niej, czyli tutaj mamy razy pięć, to myślę, że ta ławka jest w stanie wytrzymać no, no dużo kilogramów, no nie ma opcji, nie wiem, jak nawet na sam środek myślę, że może usiąść z pół tony i nic się nie stanie. Koszt zrobienia, moi drodzy, tej ławki to było około pięćdziesiąt złotych, z tego co pamiętam, koszt zakupienia tych dwóch przęseł. Deski, które miałem, ale nawet jeżeli miałbym kupić, to tutaj poszły raz dwie i pół łaty, bo to jest zrobione z łat, one są troszeczkę grubsze niż te oryginalne, plus ta deseczka, no to nie wiem, powiedzmy, że w tartaku to by wychodziło około może dwudziestu złotych już tak na maksa licząc. Więc cała ławka nawet sto złotych nie kosztowała. Jeżeli Wam się, moi drodzy, podobało, to dajcie łapkę w górę. Zapraszam Was na Instagrama, na Facebooka. W piątki o godzinie dwudziestej trzydzieści pamiętajcie, że są live'y. Trzymajcie się, moi drodzy, i do następnego odcinka. Hejka!